Cześć, tu Magda z bloga www.kinderki.eu. Dziś pokażemy Wam, jak łatwo, szybko montuje się bawełniane kulki, czyli cotton ballsy, na świetlnym sznurze. Wystarczy do tego użyć nożyczek bądź żyletki i naciąć w każdej kuleczce dziurkę, która już jest fabrycznie zrobiona, na długość jakiegoś pół centymetra. Uwaga na paluchy. My użyjemy żyletki, bo znacznie wygodniej nam jest niż dziubanie tam nożyczkami. Światełko. O proszę, i gotowe. Pamiętajmy, żeby nie nacinać zbyt dużej dziurki, bo kulki mogą wypadać. Następna. Nacięte. I wkładamy. Girlanda gotowa. Ja wszystkich serdecznie zapraszam do sklepu www.cottonovelove.pl, gdzie znajdziecie szeroki wybór kolorystycznych balsów i sznurów do oświetlenia. Jak nie wiecie, na jaki kolor się zdecydować, Agnieszka na pewno Wam doradzi. Ja z tego miejsca chciałam podziękować bardzo Agnieszce za dobrą zabawę, bo uśmialiśmy się przy montażu tego filmiku naprawdę po pachy i mam nadzieję, że w końcu powstał dobrze. Pozdrawiamy i do zobaczenia na blogu. Cześć!